Serwus dziewczyny i chłopaki, nie ma to jak cisza i spokój w Bieszczadach przy dźwięku palącego się ogniska. Bajera. No ale czasem bywa tak, że nie jest tu tak cicho. <laughs> Ważne, że już jest luz blues, cud malinka i jest bez ludzi, przyjemnie. Nikogo już nie ma. Ognisko się pali. Wiata pusta. Zwierzyny nie słychać. Może w nocy też nie będzie. A ognisko się ładnie pali. Wszystko super. Elegancko. Paliwo sobie dorzucam, bo te są duże kłody po to, żeby trzymało ładnie nam ciepło. Żeby żar był cały czas pod spodem, a w środku dorzucamy. Odnowiłem sobie siekierkę. O, tu jest, był cały zardzewiał, naostrzyłem sobie ładnie, tak żeby światełko się nie odbijało. Elegancko, nowy trzonek dałem. Rozbiję na małe szczebelki jako paliwo i do środeczka, po to, żeby cały czas był płomień, ogień. Teraz mam mały, a zaraz sobie porąbię następny i będzie duży, bo nie ma to jak piękne ognicho, takie fest. Motylka starego sobie znalazłem. Elegancko. Przydaje się. Zaostrzyć patyki, posmarować sobie chlebek, znaczy posmarować, ukroić sobie kawałek chleba, bo ja smarowidła nie używam, smarowidło co najwyżej, no to co, no, do ziemniaczków będzie. Trzeba się pocieszyć trochę tym wszystkim, tym fajną, jeszcze ładną pogodą, bo w tej chwili jest jakieś 7 stopni na plusie, więc już zimnawo się robi. W nocy ma być w okolicach zera, nawet na -2, odczuwalne przy gruncie -5. Zobaczymy, czy namioty porozbijamy. Może wyjątkowo bez namiotów i przesiedzimy całą nockę aż do rana, żeby było po prostu bardzo przyjemnie. A tam myślę, że damy radę. Co tam? Będzie super. Jest tu ten sęk. Ale rozwalimy sęka też. No. Dorzucimy. Elegancko. O.
Jest bajerka! <laughs> I znowu. Raz. I jest git. I jak widać, elegancko, małą siekierką też da radę. W tej chwili pokazuję wam niebo. <laughs> Ciemno jak nie wiem, późno, nie wiem która godzina, ale ognicho to jest coś superaśnego. Tu jest kiełbacha, o, macham, macham, będzie widać, widać, widać. Kolejna się robi. No, cud miód malinka. O, elegancko, co tu mamy, co tu mamy, co tu mamy? Grancika. Zgaś, zgaś, zgaś. O. I przy ognisku polewamy. Dawaj. O.
Slow motion.
O, mniam, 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 mniam. Teraz Pawłowi ja przytrzymam, żeby do kamerki było. O, dobra. Bajeczka. No to zdróweczko. Zdrówko, Paweł. I zdrówko oglądający. Nie ma jak ognicho. No i zmodernizowaliśmy sobie ognicho, tak jak lubimy. Taki naturalny kominek. Drewienka sobie pięknie leżą, po jednym, po dwa dorzucamy. Cuk jest od tej strony, ładnie unormowany, więc nigdzie nam nie zawiewa po bokach, wszystko ładnie ciągnie do góry i ciepełko na nas idzie. Bajerka. Właśnie. Plandeka. Pokaż na mnie. Plandeka powoduje to, że nam ciepło się zatrzymuje. Odbija też trochę. Wiadomo, nie jest to gorąco, ale nam nie pizga po plecach. Bajeczka. No i prowizorka zrobiona z beleczek, po to, żeby można było sobie tę plandekę ustawić. U góry kawałek drewna, żeby nie spadała. I zatem jest miodzio. Kolejne godziny mijają i można siedzieć, rozkoszować się naturą, zajadać sobie kiełbaski, oscypki, serki topione. Znaczy topione, serki pleśniowe, o, bo są bardzo dobre, jak się rozgrzeją. Ziemniaki zaraz dorzucimy. No i tam mamy jeszcze napój rozgrzewający, nie? <laughs> Zatem jest bajka. Bajka?
Bajka.
Bajka?
Bajka.
O. I tak na tapetkę. <laughs> Tu mamy ziemniaczki, ładnie się pieką. O, tu jest serek pleśniowy, ładnie się przytapia. A tu mamy fajny stoliczek, gdzie jest ziemniaczek, jest tu masełko, a tu jest sól. Ziemniaczkę macamy w soli, zagrażamy masełkiem. Rewelacja. Mniam. O.
Skórkę se kawałek wywalimy. Moczymy se w soli. O. Zagrzewamy. Masełko. Gorące masło. Ale rewelacja. Spartańskie warunki, ale tak smakuje ziemniak, jakbym jadł, nie wiem, kawior. <laughs> Nie ma jak odgłosy strzelania drewna. Bajeczka. Słychać ten cuk, zaciąganie powietrza, strzały. A co najważniejsze, czego wy teraz nie poczujecie, to to ciepło. Ba, to gorąco. No ja nie mogę zbytnio podejść nawet kamerą do przodu. Jak podejdę, to muszę uciekać. No to teraz chwilka ciszy, posłuchajmy, jak działa ognisko. Jest pitno.
Zero.
Leci para. W prognozie o godzinie 20 chyba drugiej miało być w granicach 2 stopni na plusie, więc na pewno jest w granicach 3-2. No, a Paweł sobie co? W samych skarpetkach sobie siedzi bez butów. A dlaczego? Bo zaraz jest tu ognicho. <laughs> Tak, co chwilę butelkę pokazuję. <laughs> Już nam mało zostało. Ile? Ja pierdziu, z jakieś 200 gram. Więc 200 gram i trzeba będzie się martwić co dalej, bo to nie podskoczymy do monopolowego. Ale mamy ziemniaczki, tam się robią. Tu jest serek pleśniowy, o tutaj. Mamy jeszcze sobie kiełbaski. Co tam jeszcze mamy? Mamy kakałko, więc nocka przeżyjemy i mamy w planach siedzieć wyjątkowo nie do drugiej, trzeciej w nocy, ale do samego rana. Zobaczymy, czy wytrwamy. Wytrzymamy?
Trzymamy.
Na pewno?
Na pewno.
Ale czy masz małe?
Bo świecisz mi latarką w oczy.
Ale popatrzcie, jaki macie, mamy barek tam, k***a. <laughs> Wszystko, k***a, mamy wszystko. Nawet k***a, soczek w narożniku jest na dole. <laughs> A tam palnik na herbatkę. Powiem wam, że jest wyczesanie. Cholernie. O, to jest sól do ziemniaczków. <laughs> Taka mała ilość. No nie, nie sprzedają na 50 gram. Trzeba by było kupić cały kilogram. Dobra. Co coś wszamać? Jakiś ziemniaczek. No i masełko, ziemniaczek, sól. No po prostu nigdy mi tak zwykły ziemniak nie smakował. <laughs> No nie? <laughs> Zwykły ziemniaczek, nie? Rewelacja? Mniam?
Super.
Dobra, teraz wyzwanie, bo jest duże drewno, może tego nie widać, ale popatrzcie na siekierkę w stosunku do kawałka drewna. Waży to trochę! O kurwa! O! O!
O, poszło! I jeszcze jedno na pokazówkę. Jak bardzo przyjemnie się rąbie o prawie północy przy +1 stopniach. Raz, dwa. To by było na tyle. Pół godziny rąbania, patrzcie, ile drewienek już narąbanych. No sporawo, bo szczerze szybko to idzie, jak jest już, no w tej chwili już 0 stopni, więc to czuć. Więc trochę metrów żeśmy narąbali, naprawdę sporawo. Pół godziny roboty, rozgrzaliśmy się, a teraz sobie siądziemy przy ognisku i dalej będziemy jarać. Ognicho oczywiście. Ciepełko. Takie zwykłe rzeczy, ciepło, jak to człowieka cieszy przy 0 stopni. <laughs> Bajera! Jest już po północy, nawet chyba grubo, około pierwszej. I chyba spadło poniżej zero, to odczuwamy. Dlatego poszliśmy po kolejne drewna i musieliśmy trochę poszerzyć ognisko, żeby odczuwalność ciepła nie było punktowo, tylko tak szerokościowo. Od lewej do prawej. Uwierzcie mi, że to jest na szerokości spokojnie 2 metry. I pełne jest drewienek, tu są zwęglone, tam są już rozżarzone, więc tu na lewo, poświeć to tutaj, o, tu się zaczyna, lecimy przez prawą stronę i tutaj do tej strony, tu zaczynamy rozpalać, żeby było ciepło, powolutku. O, więc jest bajeczka, jest około pierwszej, gdzieś tak będzie dochodzi, więc czekamy do rana do 6, jeszcze 5 godzinek, myślę, że wytrwamy. <laughs> Dasz radę?
Nie wiem, czy nam drzewa wystarczy.
Hardkorowo? Nie no starczy, przecież jeszcze tam jest. Spaliliśmy już 1/3 drzewa, gdzie było, no 1/3 poszła już. Naprawdę dużych stert. Ale to przez to, że palimy cały czas, nie? Trzymamy się przy życiu. <laughs> Nawet był jeden ze strażników leśnych, patrzył na nas, mówi co tam, mówię, że będziemy tu spędzać noc. Powiedział, żeby uważać tylko na niedźwiedzie, pogadaliśmy, pośmialiśmy się trochę, <laughs> popatrzył na ognisko, mówi, że nawet spoko. <laughs> Dobrze, że teraz nie widzi, jakie jest, <laughs> bo było dwa razy, ponad 2 razy mniejsze.
To jest mały pożar.
Mały pożar, ale kontrolowany. Kontrolowany, z czystą przyjemnością. Naprawdę tu jesteśmy. Prawda?
Prawda, prawda.
Czysta przyjemność?
Czysto.
Czysta. Dobra. Trzeba trochę przetrwać jeszcze te 5-6 godzinek do rana. Powiem tak, może nie ja powiem. Przed chwilą parę słów powiedział Paweł. I co powiedziałeś, że co zrobiliśmy?
Że płonę.
Ale że co, przesadziliśmy?
Tak, troszeczkę.
Już ci nie jest zimno?
Nie. Jest mi k***a trochę za gorąco.
<laughs> No jest, no jest konkret, jest -2. No, na pewno jest -2. Ale teraz jest naprawdę Jest naprawdę cieplutko. Grzejemy sobie mleczko na kakałko instant, bo mamy ochotę.
5.
Nie no, z 4 łyżeczki. Na 3 na początek. Zobaczymy, jak będzie smakowało. 3, bo to nowość jest z Biedronki. No, ale będzie ładnie. Ale grzeje się. Jest na wypasie, naprawdę na wypasie. Dzięki temu, że tu mamy plandekę. O, jak widzicie, wcześniej pokazywaliśmy, jest naprawdę wszędzie plandeka. Ode mnie do Pawła. Na boczku, żeby też trzymało ciepło. Tam na boczku <laughs> Paweł już nie wyrabia, no po prostu.
Czuję się, jakbym był w kominku.
<laughs> Jak w kominku. No, grzeje konkretnie. Naprawdę grzeje konkretnie. Lepiej, żeby trochę było za ciepło niż za zimno. Przynajmniej tak uważam. Co ty na to?
Tak.
Tak, okej, dobra. No to grzejemy sobie mleczko i wypijemy sobie kakałko. No, bo już jest 2:30. Do 6:00 niedaleko, 3,5 godzinki. Wytrzymamy. <laughs> Dymi się? <laughs> Troszeczkę. Wędzimy się przy okazji. Kakałko pierwsza klasa. Nawet najgorsze smakuje najlepiej w takim środowisku. Bajeczka. Ognicho cały czas płonie. No troszkę żeśmy teraz przesadzili. No żeśmy trochę to rozkopali. I jak zaczęło nam to, widzicie, trochę płonąć, to żaru jest niemiłosiernie. Jest gdzieś -2 i jest nam za gorąco. Po prostu za gorąco. Ale gorące kakałko i tak pijemy, bo jest pychotka. Ognisko dalej płonie, znowu dorzuciliśmy. Jest już godzinka 4:13. I jeszcze jest ciemno. No ale ognicho naprawdę się spisuje. Dorzucamy co jakiś czas drewienko. Teraz sobie troszeczkę leżymy. Bez namiotów. Tak po prostu. Na kocyku, na plandece. Pod głowami mamy zamknięte śpiwory. Jest przyjemnie. Można się trochę zdrzemnąć, można trochę poleżeć. Bajeczka. Czekamy na poranek. Gdzieś za 2 godziny zacznie świtać. I będzie gites. A teraz posłuchajmy trochę, jak strzela drewienko. No i nastał nowy dzionek. 6:20. Już jest dosyć jasno. O, Ognisko nam się dopala. Trzeba było to rozłożyć, te wszystkie bele naokoło, żeby się zaczęło tylko wypalać i żeby beli już nie paliło. Ogólnie noc przetrwała. Znaczy noc przetrwała. <laughs> Myśmy noc przetrwali. Paweł trochę zmarzł, czy nie?
Bardzo.
Zmarzł trochę, no bo, że tak powiem, leżał od plandeki, a ja leżałem od strony ogniska. I jakoś tak wyszło. <laughs> Ale szybko się ogrzał, dorzuciliśmy, kurde, parę belek i zaczęło być już naprawdę cieplej, bo się zdrzemnęliśmy jednak na jakąś godzinkę. No i zimno obudziło, nie? Bo nikt nie dokładał. Ale jest okej. Teraz sobie tylko, że tak powiem, trochę się rozbudzimy. Troszkę zejdzie słońce i będziemy się zbierać na Kraków. Ogólnie nocka ciekawa. Nie żałujesz? Co? Głośniej.
Nie, bardzo fajnie było. Troszkę zimno, ale
Ale zimno tylko przez chwilę, kurde, tak? Bo do 5:00 to było naprawdę dobrze, nie?
tak.
No. Dopiero jak się położyliśmy, nikt nie dokładał, to dopiero wtedy zaczęło się robić zimnie. No niestety, no trzeba nadzorować trochę ognia, jeśli jest temperatura poniżej zera. Jak wstaliśmy, to było jakieś -1. No to nieźle.
Butelka tu jest.
Jest fajnie. Oddalając się od ogniska, widzicie, jak jest biało? Normalnie jakiś szronik. O, normalnie bialusio. Bez ogniska by się nie wytrzymało. W życiu. Poodstawione belki, które się grzały, które nas chroniły po bokach, żeby był taki jakby piecyk. Resztki drewna się dopala. Kamyczki żeśmy już poustawiali, bo wszystko było na bokach, te kamorce, żeby i tak po prostu nie grzać w środku ogniska. Nasze konstrukcje, opieradła i druga konstrukcja, dzięki temu cała tutaj się trzymała, plandeka. Fajne doświadczenie, tak wytrzymać przy -3, -2, później -1, bajerka. Zadowolony?
Tak.
Jak wyglądasz?
Nie wiem właśnie.
<laughs> Czarne łapy, kurwa. Cały osmuchony. A żeśmy się uwędzili. <laughs> No i ładnie wszystko uprzątnęliśmy, posprzątaliśmy, poukładaliśmy. Elegancko, tak jak było, nawet trochę lepiej, bo jest szersze ognisko, bo było dużo mniejsze, więc wszystkie, że tak powiem, siedziska są na miejscu. A tu zostawiliśmy jeszcze, jak ktoś przyjdzie, dwa ziemniory, sól, masełko. To jest niedziela, więc myślę, że ktoś tutaj jeszcze sobie zawita, może sobie coś zje. Tu też już czyściutko, nic nie ma, żadnych naszych betów.
I mamy jeszcze, zostawiliśmy takie pocięte kawałki, których nie dopaliliśmy, więc wszystko nam starczyło z zapasem. Bajeczka. Zatem zwijamy się i będziemy śmigać na Kraków. No to co? Serwus i do następnego filmu. <laughs> Bajeczka była.
No. Jedzie, zakręt, hamuje. Ja nie wiem. No weź mnie to. To do wycięcia idzie. Do wycięcia.